Cześć, słuchaj, wypromowaliśmy już dosyć dobrze twoją dziewczynę, teraz pora na ciebie.
Cześć. Bardzo miło.
<laughs> Może opowiesz nam parę słów, jak zaczęła się twoja przygoda z pitbike?
No więc moja przygoda zaczęła się dla odmiany również z zespołem 3M Racing i generalnie jeżdżę z nimi od 2015 roku. Miałem wtedy jeszcze takiego Fazera 600 i to były takie pierwsze kroki na torach poczynione. No jakoś się z chłopakami fajnie dogadaliśmy, później kupiłem sobie sportowy motocykl i później okazało się, że są takie motocykle jak pitbike'i. No i stwierdziłem, że jest dużo większy fan na pitbike'ach i jakby no można z nich więcej wyciągnąć i myślę, że na umiejętności takich przeciętnych ludzi pitbike są dużo fajniejsze niż duże motocykle, które mają ponad 100 koni. I stwierdziłem, że dużo fajniej jednak poszaleć i wyciągnąć z tych pitów powiedzmy, że w założeniu 100% ich możliwości i swoich, niż męczyć się na dużym motocyklu i tędy droga, tak mi się wydaje. Tym bardziej, że jak widzimy też wielu zawodników klasy światowej jeździ na takich małych motorkach, więc myślę, że coś w tym jest. No i tak sobie wymyśliłem, że może będzie taniej, prościej i skuteczniej na małym motocyklu się ścigać.
A powiedz mi, brałeś udział w poprzednich rundach, jak wrażenia?
Tak. No wrażenia były takie, ja generalnie w tym roku startuję niestety po zimowej kontuzji obojczyka, więc sobie tak wszystko trochę na spokojnie biorę. I startuję tak powiedzmy na 3/4 gwizdka, ale naprawdę jest niesamowity klimat i myślę, że sam fakt wystartowania w takich zawodach to jest duży sukces, a myślę, że na jakieś tam większe i lepsze pozycje to przyjdzie czas w przyszłym sezonie.
A ciężko wrócić po takiej kontuzji, czy jest motywacja, że chce się jeździć na tych pitbike'ach?
Generalnie jest motywacja i myślałem, że będzie gorzej. W zasadzie to mi nic nie boli, tylko mówię, gdzieś zawsze z tyłu głowy siedzi, że można się wywrócić i zrobić sobie coś ponownie, a no niestety jak człowiek się nie utrzymuje tylko z jazdy na motocyklu, tylko prowadzi normalne życie zawodowe, to ma też gdzieś z tyłu głowy to, że potem jest na chwilę wyłączony i no i wtedy się robią takie problemy i to gdzieś tam mówię, z tyłu głowy zawsze siedzi.
Czyli można bez problemu połączyć pasję pitbike z normalnym już codziennym życiem?
No myślę, że jak najbardziej. No rund też nie jest tak, że jest runda co tydzień, tylko powiedzmy, że jest 5-6 rund w sezonie, także plus jakieś tam treningi, myślę, że chcieć to móc.
A w które miejsce dzisiaj oscylujesz, jak dzisiaj będzie?
No jakby się udało coś powalczyć w tej najwolniejszej grupie, jakieś podium, to byłoby bardzo fajnie.
A powiesz mi jeszcze o torze, jak dzisiaj tor jest łatwy, trudny?
No generalnie tor my znamy bardzo dobrze, bo to jakby nasza trochę domowa runda, my tu trenujemy bardzo, bardzo dużo. Wydaje mi się, że z tych wszystkich torów jest taki, powiedziałbym tutaj kompromis, bo są i szybkie zakręty, są dwa wolne nawroty, także można tutaj w zasadzie, każdy znajdzie coś dla siebie.
A jakieś utrudnienia, czy tak dosyć przejrzyście jest?
Wydaje mi się, że przejrzyście, no myślę, że największe utrudnienie to będzie po prostu temperatura.
Jasne, super, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.